To ostatnie ujęcia wilkowora tasmańskiego, którego oficjalnie uznaje się za wymarłego. Ostatni znany osobnik, nazywany Benjamin, zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w zoo w Hobart, stolicy Tasmanii. Był on przetrzymywany w złych warunkach. Na tym archiwalnym nagraniu widać, że zwierzę jest niespokojne. Pomimo iż wilkowór wyginął prawie dziewięćdziesiąt lat temu, dopiero teraz film można oglądać w kolorze. Pokoloryzował go w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Samuel François Steninger z okazji Narodowego Dnia Gatunków Zagrożonych, który obchodzony jest w całej Australii siódmego września. Żeby odtworzyć wiernie kolory, korzystał z pisemnych opisów sierści wilka workowatego, jak i wielu skór zwierzęcia odnalezionych w muzeach, które dobrze zachowały swoje kolory. Pomimo że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku wilkowór został uznany za gatunek wymarły, to od lat istniały doniesienia o widzianych osobnikach. Czy zdołał on więc przetrwać do dziś? Barwa wilka workowatego przypominała ubarwienie tygrysa. Tylną część ciała pokrywały czarne pasy. Rozmiarem przypominał zaś wilka lub dużego psa. Żuchwa połączona z ruchomymi stawami i kośćmi skroniowymi umożliwiała otwarcie pyska pod kątem nawet stu dwudziestu stopni. Wilk tasmański był drapieżnym torbaczem. Rodził młode zaledwie po miesięcznej ciąży, które do czwartego miesiąca przebywały w torbie matki. Obecnie największe drapieżne torbacze to diabły tasmańskie. Wilkowory żyły w Australii, Nowej Gwinei i Tasmanii, jednak na kontynencie wyginęły już około dwa tysiące lat temu. Przyczyniło się do tego przybycie do Australii psów dingo, z którymi konkurowały o pożywienie. Zostały zdziesiątkowane również przez wzmożone polowania na nie, gdyż uważano je za szkodniki odpowiedzialne za zabijanie zwierząt hodowlanych, takich jak owce. Okazało się to nieprawdą, gdyż w większości odpowiedzialne za to były zdziczałe psy, przywiezione na wyspę przez osadników. Pod koniec dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku wypłacano nagrody pieniężne za zabite wilkowory. Najdłużej zwierzęta te ostały się na terenach Tasmanii, oficjalnie do lat trzydziestych ubiegłego wieku. W ostatnich latach zespół międzynarodowych badaczy pod przewodnictwem Uniwersytetu Tasmańskiego postanowił przeprowadzić analizę tysiąca dwustu trzydziestu siedmiu zgłoszeń, które donosiły o zaobserwowanych osobnikach. Dane zawierały również inne poszlaki, które mogły wskazywać na przetrwanie tego gatunku, takie jak na przykład tropy zwierzęcia. Doniesienia obejmowały zakres od tysiąc dziewięćset dziesiątego roku aż do czasów obecnych. Badacze stwierdzili kilka możliwych dat wymarcia, jednak po dostępnych danych stwierdzono, że najbardziej prawdopodobna jest końcówka lat dziewięćdziesiątych.
Ponadto naukowcy z Uniwersytetu w Melbourne w porozumieniu z amerykańską firmą Colossal Bioscience odtworzyli D N A wilka tasmańskiego. Firma, która planuje sklonowanie mamuta, zapowiedziała, że podejmie się przywrócenia do życia także wilkowora. Tasmania jest górzystą wyspą, a dzika przyroda zajmuje jedną czwartą powierzchni. Jest to najbardziej zalesiony stan w Australii. Może więc ten gatunek przetrwał i jego niewielka populacja wciąż żyje, ukrywając się przed ludźmi? Co o tym sądzicie?